Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Takie Budapesztki to, to po ile te młodziaczki? Po pięć złotych zapłacamy. Zapraszamy do Radomia. A tu jest ten zakonnik chyba, zakonnik, czy to jest banglówka? Ile taki zakonnik? piętnaście złotych. A nyweczek fajny ten samczyk? Stówkę. Tu mamy fajne takie młodziaczki, karpiaczek jasne i ciemne, ale takie krótkie, proszę zobaczyć, ciemne. I zakonnicze. Kolega mówi, że po piątce, jeżeli hurtem. Zapraszamy do Radomia i proszę kolegów targować hurtowo. Hurtowo w Radomiu są ceny bardzo elastyczne. To są molemansy, tak?
Mulemansy, tak jest.
I takie molemansiki ile?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki, a tu mamy fajnego łapciatego, to jest, co to jest ten koroniaty?
Wyszwancze kończaty po dwie dyszki.
Wyszwance końciate po dwie dyszki, a krzyżaczki, takie krzyżaczki czerwone po dwie dyszki.
Też po dwie dyszki, tak jest.
A tu mamy fajny blangwinerek, widzę, taki cztery dyszki blangwinerek, a te karpiaczki koroniate tutaj.
Po cztery, cztery dyszki. Tak jest.
Po ile te karpiaczki?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. To są jeszcze koroniate widymki.
A te maślane jest sześć dyszek po lewej stronie.
Sześć dyszek. A, a ten tutaj, ten, ten, ten masowy, sześć dyszek. A te koroniate tutaj, te, te widymki, po dyszki.
Widymki po cztery dychy.
Zapraszam, jak masz kolego na imię, jakby ktoś chciał?
Roman.
Do kolegi Romana zapraszamy, ktoś by chciał kupić. Proszę też kolego, żeby pisać w której minucie. I koledzy też, i pan Roman, koledzy czytają komentarze pod filmem. Takie do pana Romana gołąbki. Zdrowiutkie, wie wszystko. A ten też opal tutaj, ten, ten.
Tak, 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 tak.
Taki opal ile?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. Do kolegi Romana zapraszamy. Tu mam ładne pawiki, ale nie, nie znam ceny tych pawików, ale podejrzewam, że z pięćdziesiąt złotych, no nie wiem. Tak ja strzeliłem cenę sam z siebie. Wyświanczek to ile te brzeczki?
Już nie. Była promocja chwilę.
Trzy dyszki parka, a ten koroniaty?
Nie, wpas nie wpasowałeś się w to okno czasowe.
Koroniaty sześćdziesiąt samica.
Samiczka, a ten?
Samica też jest trzy.
Trzy dyszki. Dobra.
Wziąłem tak, jak nie wziąłem, no.
Zapraszamy, tu mamy bardzo fajne młodziaczki, bielutynki. To są takie jaśniaczki kolegi Krzyśka.
Na internecie, na internecie znajdą.
Proszę bardzo, są takie młodziaczki, wszystko bieluteńkie widać, białogony, wyloty, po dwie dyszki, cena wyjściowa, nie ma.
Wylotów nie ma.
Nie ma, same białogony.
Same białogony. Dwa ścienne jest same białogony.
Dwa z ciemnym i same białogony. Do kolegi Krzyśka Krzysia pisać w komentarzach pod filmem.
Wyloty są ogony. Powiem ci, że
Kolego Krzyśku też czytasz komentarz, jakby ktoś chciał, proszę czytać komentarz.
tam ja wiem, wiem.
No i bardzo fajnie, proszę zobaczyć, jakie zdrowiutkie, naprawdę biel jest i jest cena bardzo przystępna. Ja myślę, że one dzisiaj pójdą na targu.
To tam powinienem jeszcze wybrać.
A te bocianki, te kostkowe to po ile? Nie wie pan. pięćdziesiąt złotych, tak? A ten to jest chyba rzeszowski czy staropolski ten? Pocztowy, ja wiem, ale to chyba staropolski. Ile taki pocztowy ten? Trudno powiedzieć. Nie ma kolegi, trudno powiedzieć. Tu mam takie składowe jasne, proszę bardzo. To jest chyba ten opal, ale nie, nie ma też kolegi, bo z rana wszyscy chodzą i kupują. Te jasne składowe to pójdę tak za sztukę.
Trzy dyszki, dwie i pół.
Trzy dyszki, dwie i pół, a bocianki po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
Tu mamy takie jaśniaczki składowe, ale nie ma kolegi. Nie wiadomo po ile, bo to z rana koledzy spacerują i patrzą, co jest do kupienia. Dzisiaj w Radomiu króliki. Po ile takie króliki, te młodziaczki?
Po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych. A to to jest samczyk czy samiczka ten stary? Samiczka. Ile samiczka?
sto osiemdziesiąt złotych.
sto osiemdziesiąt złotych. Zapraszamy do Radomia po króliki też. Ładnego tiplerka czerwonego. Ile taki tiplerek?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych. Bardzo niska cena. A pasiaczek? Co to jest ten pasiaczek?
Samczyk, pasiaczek, wylot.
Wylocik. Ile taki wylocik?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Dzisiaj mamy niskie ceny, ale tiplerek bardzo fajny. Filmuję tu kolegi Kostka gołąbki. Proszę zobaczyć, zobaczyć jak perłóweczki są. Ściągowe. Ile takie perłówki, Kostek, u ciebie? Cena wyjściowa?
osiemdziesiąt złotych.
Po osiemdziesiąt złotych, ale cenę można z Kostkiem zawsze negocjować. Kostek nie jest taki straszny i dużo gołębi też sprzedaje, bo ma zawsze gołębi. No, proszę bardzo. Yy, a te żółte krymeczki?
Półtorej stówy.
Półtorej stówki. Kubek to może być. Ładny wywrotek jest, widzę ten, ten żółty. Ile?
Samczyk, osiem dych.
<clears throat> Samczyk osiem dych, winerek.
pięćdziesiąt złotych samica.
pięćdziesiąt złotych. To są też winerki. Ile te winerki, Kostek?
Te też sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych. Te łapciate?
Dwie i pół stówy.
dwieście pięćdziesiąt złotych, proszę bardzo. A te pocztowe?
Stówy para cała.
Tu mamy fajnego jasnego na, na białym ogonie, ale to jest łódzki jakiś, tak? Czy to co to?
Warszawski tak.
Warszawski taki, bo bocian jakby warszawski coś. Czarnodziób. Ale i, i ciemny, proszę bardzo, jakby szczaczek. Ile ten ciemny? Co ten ciemny jest?
Samica.
Ile on kosztuje? Trzy dyszki, proszę bardzo. A, a ten y, warszawski ten? pięćdziesiąt złotych. To mamy jasne takie. Budapeszki Kostek ile?
Osiem dych cała para.
osiem dych cała para. Nagrywam y, kolegi Kostka gołąbki, pasiaczki to nie wiem, bo ko kolega Kostek akurat siwego już kolega z tegoroczny, to siwy?
To jest samiec.
Samczyk. Trzyletni, ile taki samczyk, Kostek? Ile? pięćdziesiąt złotych. Ale to jest jakiej narodowości?
Polski.
Polski.
Tu wszystkie kostek, a ty jaśniaki możesz jeszcze podejść. Takie krótkie kostek jaśniaki.
Cześć, panie Andrzeju, po dwadzieścia złotych.
Cześć kolego, cześć. Po dwadzieścia złotych.
Jakie ty? Z lotu gonione.
Tu jeszcze mam gołębie, gołębie kostka, takie króciaczki. Po ile kostek? Jeszcze raz.
dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych, cena wyjściowa. Gołębie z lotu gonione, pędzone, te też.
Tak samo, to jest cały zestaw.
Cały zestaw.
dwadzieścia dwie sztuki.
dwadzieścia dwie sztuki, zapraszam do kostka, gołębie gonione, pędzone, widać, zdrowiuteńkie, naprawdę dwadzieścia pięć złotych za sztukę. I tutaj takie łapciate kosmaty, to ile, co to jest, co to jest ten ten?
A tutaj po pięć dych za sztukę z tym.
Po pięć dych wszystkie te w kladece po pięćdziesiąt złotych za sztuczkę. Te bocianki.
Bociany po sto złotych.
Bocianki po sto złotych, ale te krzyżaczki
Krzyżaki osiem dych cała para.
osiem dych cała parka. Ale to są inne krzyżaki niż Kostek miał, bo proszę zobaczyć te spinki.
Perłowy sztuk.
To nie są te same, co były tydzień temu, to są gołębie inne. Inaczej spinkowane, w ogóle inne całkowicie. Nie, bo...
Kolegi mojego.
A, serek bardzo fajny. Co ten serek na białym ogonie? Proszę bardzo. Ile kosztuje?
Trzy i pół dychy.
A te gołąbki tak tutaj Kostek po ile i żadnych...
Ogólnie po trzy dychy wszystkie, no.
Ogólnie po trzydzieści złotych. Jakby coś, to Kostek tu udzieli informacji, jakby ktoś chciał. Proszę kolego pisać w minucie. Naprawdę białe gołębie po trzydzieści złotych. Widzę te białogo naprawione skówki smolne, czarne, naprawdę dobry towar.
Poprawione są.
Pisać w której minucie pod filmem i nie dzwonić po dwudziestej drugiej. A takie jaśniaczki oprawione, takie te składowe po ile?
Po dwie pół dychy za sztukę.
Po dwie pudyszki, cena bardzo niska, kolega zrobi promocję. Proszę bardzo, klateczka już wyczyszczona, puszcza z samego rana. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, ludzie sprzedają. A tutaj te kureczki? Nie wiadomo.
Nie wiem.
To kolega poszedł tych kurek, nie wiadomo. Po ile, po ile witam cię?
Po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć.
Polskie.
Tak?
dwadzieścia pięć złotych polskie.
dwadzieścia pięć złotych za, za sztuczkę. dwadzieścia pięć złotych króliki kolegi mojego Andrzeja imiennika akurat poszedł, tak?
Tak. Ja Andrzej, on Andrzej. Sam.
Tu kolega odszedł, to jest wyszwanczyk właśnie siwy, widzę fajny. Pawik. Proszę bardzo.
Pawik trzy dyszki.
Pawik trzy dyszki, tu kolega mówi, bo się zna, akurat są też wiedeńskie. A te bocianki nie wiadomo po ile, bo to nie ma.
Stówę para.
sto złotych parka tych bocianów, ale białe, białe są. Co prawda kosmów za dużych nie mają, ale cena wyjściowa jest taka, jaka jest. Taki królik.
Cztery dychy.
Patrzę, żeby tutaj... To filmy teraz gołąbki pana Dan- Daniela, proszę bardzo, takie młodziaczki fajne. Tu są te górnolotne tutaj. Te wysoko... A jak się one, one nazywają? Górnoloty czy jak wysokolotne? Nie wiem.
Permskie i górnolotne.
Perskie górnoloty. Takie perskie za sztuczkę to ile? trzydzieści złotych. Parka czy, czy sztuka?
czterdzieści parę.
czterdzieści złotych parka. No. A pawiki, kolego, po ile tutaj masz?
dwadzieścia złotych sztuka, czterdzieści.
dwadzieścia złotych sztuka, czterdzieści, zależy, w zależności od gołębia. Proszę bardzo. Nie.
To winerki pana Daniela, wszystko.
No jest. No ja już już, już, już również.
Dobrze widzieć pana, abyśmy się widywali jak najczęściej, zdrów do zdrówka. Już sprzedane.
Krymecki miałem sprzedany.
No i dobrze, i bardzo dobrze. Która no staje, to pan mu daje, jak to mówią, nie? I się sprzedaje. Budapesztki tutaj nie wiem po ile. O, gołąbki pana Daniela. Ale pana Daniela nie widać, hamburki, spancerki, tutaj widymki też teraz będą. Tak jest, na filmowania, tak kolego. Też widymki pana Daniela, zakonniczki, proszę bardzo do pana Daniela, aby ktoś potrzebował takie gołębie. I perłowy jest fajny na białym ogonie, tutaj wszystkie fajne gołębki. A takie widymki za sztukę od do? Od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Do pana Daniela, proszę bardzo, proszę spisać w komentarzach. A tutaj te koguciki, ile to to za sztuczkę?
Cztery dychy para.
czterdzieści złotych parka, zapraszamy do Radomia. Zapraszam też jutro do wszystkich do Jedlińska. Bardzo duże targi jest w Jedlińsku, jest duży wybór kur, w ogóle yy, drobiu, ptactwa, gołębi, tak samo zapraszamy do Jedlińska. A takie jaśniaczki składowe, kolego, po ile? Ile? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych za sztuczkę, takie jasne. A te bocianki po ile za parkę? Po ile? pięćdziesiąt złotych za sztukę, czyli stówkę parka. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, hejka. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby, naszą pasję. A te hambureczki żółte to po ile za sztukę? Po piętnaście złotych kolega mówi za sztuczkę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka.
O ile parę ty?